Cześć! Zapraszam na zapowiedzi i premiery komiksowe oraz mangowe miesiąca lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Startujemy. Zacznijmy od wydawnictwa Egmont i Amazing Spider-Man Epic Collection. Powrót złowieszczej szóstki. Jest to kolejny tom z tego cyklu przygód a, Petera Parkera jako Spidermana. I komiks będzie liczył pięćset cztery strony, standardowo wydany w takim samym formacie oraz twardej oprawie, jak to zwykle bywa, e, z ceną prawie dwieście złotych. Myślę, że e, o tym tytule więcej mówić nie trzeba, po prostu a, wszyscy ci, którzy zbierają, e, sięgną po ten tytuł. Następnie kolejny bardzo wyczekiwany Batman Knightfall, tom drugi, czyli Upadek Mrocznego Rycerza. I po pierwszym tomie Batmana Knightfall konsekwentnie Egmont wydaje kolejny tom i w tym roku powinien wydać jeszcze trzeci. Tym razem będziemy mieli tutaj Batmana, który e, będzie walczył z Bane'em. No i cóż, e, to nie będzie chyba dobra walka dla niego. pięćset osiemdziesiąt osiem stron, standardowo twarda oprawa, taki sam format e, jak w przypadku tego wcześniejszego Epika, no i niestety ta sama cena, dwieście złotych bez grosza. Ale e, kolejnym tytułem będzie DCeased, Martwa Planeta. Tutaj mamy również twardą oprawę, format taki jak dotychczas w całej serii DCeased. Będzie to kontynuacja e, historii, nie coś w rodzaju spin-offa, który mieliśmy wcześniej, e, czyli Nadziei na końcu świata. Tutaj e, fabuła powinna zostać popchnięta do przodu. I Martwa Planeta będzie liczyła sobie dwieście cztery strony, standardowo znowu twarda oprawa i osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w cenie okładkowej. Ten komiks już możecie znaleźć na półkach e, w księgarniach, czy też w internecie. Kolejny grubasek, Imperatyw Thanosa, czterysta dziewięćdziesiąt dwie strony. To znowu bardzo gruby komiks i e, zostanie on wydany w linii Marvel Classic, także podobnie jak ten Epic oraz Batman Knightfall, to będzie ten sam format. Znowu twarda oprawa i znowu dwieście złotych bez grosza w cenie okładkowej.
Następnie Sandman, już szósty tom, który będzie nosił podtytuł Refleksje i przypowieści. dwieście sześćdziesiąt cztery strony, standardowe wydanie jak w przypadku poprzednich części Sandmana i sto złotych bez grosza w cenie okładkowej. I jeśli chodzi o takie grubaski e, o podobnym formacie, to jest wszystko. A teraz mamy jeszcze Venom, drugi tom, dwieście pięćdziesiąt sześć stron. To jest miękka oprawa ze skrzydełkami i cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Podobny objętościowo do Sandmana, ale dzięki temu, że nie mamy tutaj twardej oprawy, a tą miękką ze skrzydełkami, to cena okładkowa jest o dwadzieścia złotych niższa. I Venom jest na pewno tym komiksem, na który bardzo czekam, bo pierwszy Venom był rewelacyjny. Także myślę, że tutaj drugi również powinien sprostać wyzwaniu i będzie stał na podobnym poziomie. Natomiast ostatnim jeszcze takim komiksem od Egmontu, o którym chciałbym Wam powiedzieć, to jest Wojna z Korpusem Sinestro. Jest to jeden z komiksów wydanych w linii wydawniczej D C Deluxe, czyli będziemy tutaj mieli twardą oprawę z obwolutą, pięćset sześćdziesiąt stron. Ten komiks miał e, opóźnienie bodajże dwumiesięczne. E, jak wiecie, D C Deluxe, no to to jest twarda oprawa i cena okładkowa dwieście trzydzieści złotych bez grosza. A, oczywiście Egmont wyda jeszcze wiele innych rzeczy, w tym bardzo dużo pozycji dla dzieci, e, standardowe swoje serie, takie jak a, Diabełki, e, Deadpool, Gigant poleca, Giganci, Harley Quinn, Piękna Katastrofa, e, komiks bodajże ten e, z linii wydawniczej komiksów trzynaście plus, będzie Hellblazer od Jamiego Delano, tom trzeci, e, Kaczogród Karla Barksa, Kajko i Kokosz, Złota Kolekcja, już czwarty tom, Książęta i Demony, Kumpelki, Liga Sprawiedliwości Wieczna Zima, a będzie Mała Syrenka, to w ramach e, kolejnych komiksów od Disneya, Najwybitniejsi Naukowcy, dwa tytuły się pojawią, Opowieści z Bukowego Lasu, Pan Borsuk i Pani Lisica, Sisters, Sixteen, Smurfy, Śnienie, czyli kolejny tytuł z uniwersum Sandmana, e, będą również Star Warsy i a, o, rzecz, o której zapomniałem, e, będzie również X-Men, Punkty zwrotne, powtórne przyjście. E, gdzieś mi ten tytuł umknął po drodze. To jest rzecz, na którą ja również czekam. E, I w przypadku tego X-Mena, mm, tego komiksu, trzysta osiemdziesiąt cztery strony, twarda oprawa, również jest to takie wydanie jak dotychczas w dwóch poprzednich tytułach z serii Punkty Zwrotne. I cena okładkowa sto pięćdziesiąt złotych bez grosza. No, nie ma lekko dla portfela, tak to wygląda, jeśli chodzi o Egmont i ich zapowiedzi. Przechodząc dalej, Mucha Comics niedawno opublikowała zapowiedzi na swoim Facebooku i z e, takich ciekawych tytułów, które bez wątpienia mnie zainteresowały, to jest Sztuczna Inteligencja, dlatego że jest to jeden z tych tytułów, za które odpowiada Jeff Lemire, czy też Lemire. I tak, e, Sztuczna Inteligencja to komiks, który będzie liczył sto sześćdziesiąt osiem stron, będzie wydany w twardej oprawie, z ceną okładkową osiemdziesiąt dziewięć złotych, wydany w kolorze. Jak on się prezentuje, to możecie zobaczyć na przykładowych kadrach, które, e, Wam tutaj prezentuję. Ale oprócz tego pojawi się również Reckless, tom pierwszy. Jest to nowa seria od Eda Brubakera i Seana Phillipsa. E, komiks będzie liczył sobie sto czterdzieści cztery strony. Zastąpi on nam godnie serię Criminal od tych samych autorów. Także Reckless tom pierwszy. Natomiast, e, jeszcze rzutem na taśmę, e, Pierwotny. Co to będzie? Kolejny komiks od Jeffa Lemire'a w, w scenariuszu i rysunki Andrea Sorrentino. To jest e, rzecz, która dopiero co została zapowiedziana, czy w zasadzie potwierdzona terminowo, dwudziestego szóstego lipca i e, również cena osiemdziesiąt dziewięć złotych na okładce, sto siedemdziesiąt sześć stron, twarda oprawa. Poczekam na jakieś pierwsze opinie. E, teoretycznie Jeff Lemire to jest e, człowiek, który powinien gwarantować wysoką jakość. E, I jeśli chodzi o muchę, to tyle z rzeczy, które mnie zainteresowały i którymi się chciałem z wami podzielić. Natomiast przechodząc dalej, mamy NonStopComics Duna, Ród Atrydów, trzeci, ostatni tom. Dla wszystkich, którzy kupują te komiksy od NonStopComics, wiadomo, jest to domknięcie serii, standardowo wydanie w twardej oprawie i uwaga, sto dwanaście stron, cena okładkowa pięćdziesiąt dziewięć złotych. Można? Można. Ale drugim tytułem od tego wydawcy, który mnie zainteresował i myślę, że Was również powinien zainteresować, to jest Znajdujemy ich, gdy są już martwi, tom drugi, Złodziejka, sto trzydzieści sześć stron, jest to wydanie miękko okładkowe, pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt w cenie na okładce. Science fiction pełną gębą. I tyle, co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o ten tytuł.
Dalej, J P F, czyli mangi Syrenia opowieści tom drugi oraz Akira edycja specjalna tom czwarty. Wreszcie Akira e, będzie wydawana dalej. E, te dwa tytuły wydawca zapowiedział na swoim Facebooku, potwierdził, że e, już mają je u siebie, więc myślę, że e, premiera w lipcu jest niezagrożona. Nie mogę Wam tutaj powiedzieć nic więcej, jeśli chodzi o objętość, natomiast Akira, jak kupowaliście wcześniej pierwszy, drugi, trzeci tom, no to wiecie, że on mniej więcej liczy podobną objętość, to jest w granicach trzystu pięćdziesięciu do czterystu stron, coś takiego. Myślę około bardziej czterysta. Syrenie opowieści coś w granicach tych trzystu pięćdziesięciu stron. I mm, Akira edycja specjalna to jest format powiększony, miękka oprawa z obwolutą, natomiast Syrenie opowieści będą wydawane standardowo w miękkiej, w twardej oprawie i twardą oprawę można kupić na stronie wydawcy w ramach preorderu. E, tyle jeśli chodzi o J P F, co mnie interesuje. Dalej Studio J G, Dorohedoro, drugi tom. Tak? Zapowiadają, że już ma być drugi tom w lipcu. E, ja oczywiście zakupiłem ten tytuł wcześniej w ramach preordera, więc po prostu czekam. Jak dostanę potwierdzenie, że został nadany, no to będzie. E, a innym tytułem, który już trafił na półki sklepowe, jest Kaiju numer osiem i to jest już czwarty tom. E, cieszę się, że po pewnej obsuwie, która miała miejsce, trzeci i czwarty tom wyszły bardzo blisko jeden po drugim i oba te tytuły, czyli zarówno Dorohedoro, jak i Kaiju, to jest cena okładkowa dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to są miękkie oprawy z obwolutami i te e, mangi liczą sobie około stu dwudziestu do stu trzydziestu stron, coś takiego. I jeśli chodzi o tytuły mangowe, jeszcze w ramach pewnej ciekawostki, Waneko wydaje nowość Walkirię Kresu Dziejów, Record of Ragnarok, tom pierwszy. Nie jest to tytuł, który by mnie jakoś specjalnie interesował, bo jest to seria ciągle kontynuowana w oryginale. Nie wiem jak długa, ale na pewno w ramach preordera tam już jest ponad piętnaście tomów, które Waneko um, zapowiedziało. Ja raczej póki co po taki tytuł nie sięgnę, są inne mangi, które mnie interesują. Ale jeśli wy chcecie, interesuje was coś takiego, bardzo proszę, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, miękka oprawa z obwolutą, tak to ma zostać wydane. Tyle co mogę powiedzieć. I yy, już powoli zbliżając się do końca, Scream Comics. Scream zapowiedział kilka tytułów, mnie najbardziej interesuje jeden, Nestor Burma, tom trzeci, Awantura na Nation.
Wcześniej gdzieś tam taki roboczy tytuł to była Draka na Nation, stanęło na awanturze, osiemdziesiąt stron, twarda oprawa i cena okładkowa sto złotych bez grosza. Limitowana, limitowane wydanie, czterysta czterdzieści cztery egzemplarze. Najwyraźniej Nestor Burma nie cieszy się wzięciem w naszym kraju i wydawca, żeby pewnie kontynuować w ogóle wydawanie serii komiksów z tym bohaterem, podjął takie kroki, że to będzie seria limitowana i tylko czterysta czterdzieści cztery egzemplarze. Zobaczymy. Lost in Time. Pierwszy raz e, zdarza się tak, że Lost in Time bardzo zainteresowało mnie jednym ze swoich tytułów. Jest to Księżycowy Jeleń. Pięknie zilustrowana opowieść, bardziej taka, e, myślę, skierowana dla dzieci, a w związku z tym, że ja mam dwójkę dzieci i podoba mi się to, jak graficznie prezentuje się ten tytuł, to e, poważnie zastanawiam się nad jego zakupem, a w dodatku cena nie jest zbyt wygórowana, bo sto dziewięćdziesiąt sześć stron dostajemy za cenę okładkową sześćdziesiąt sześć złotych. Będzie to wydanie miękko okładkowe, ale myślę, że e, tytuł, po który warto sięgnąć, warto się tym zainteresować. A oprócz tego Lost in Time zapowiedziało Republikę Czaszki, dwieście czterdzieści stron, w twardej oprawie, z ceną okładkową sto czterdzieści pięć złotych. Tutaj, e, jak już Lost in Time zdążyło nas przyzwyczaić, proponują dwie wersje okładkowe. E, powieść o piratach. Republika Czaszki, e, Wyspa Czaszki, Czarna Bandera, Piraci. Wiadomo, o co chodzi. I a, czy ja to kupię? Nie sądzę. E, to jest tak, że ja bym chętnie dużo e, komiksów od Lost in Time przytulił, natomiast e, decyduję się po prostu na inne zakupy, e, ale prezentuję Wam tutaj, bo myślę, że warto się zainteresować. I ostatnia rzecz, e, o której chcę powiedzieć, to jest Julia z Archiwum Spraw Kryminalnych. E, jest to tom czwarty, Witaj ponownie Myrno. Tom czwarty z serii z Archiwum Spraw Kryminalnych, natomiast niektórzy myślą, że to jest pią-, tom piąty. Nie, wcześniej były, e, przygody kryminolożki, a Walizka pełna śniegu. To jest, e, inna seria, więc, e, to nie jest tom piąty, tylko to jest tom czwarty. Witaj ponownie Myrno, czyli kontynuujemy, e, historię z, e, trzech pierwszych tomów z Archiwum Spraw Kryminalnych. I ten tytuł ma się pojawić, e, końcem lipca, sto dwadzieścia osiem stron, standardowa miękka oprawa, to jest dosyć mały format, ale cena okładkowa to jest tylko trzydzieści cztery złote, więc też, e, nie jest jakoś strasznie, e, drogo.
I to będzie oczywiście wydanie kolorowe. Jeśli natomiast chodzi o Kulturę Gniewu, w lipcu nie będzie nic. Za to na sierpień Kultura Gniewu zapowiedziała, myślę, bardzo fajny zestaw komiksów, ale do tego przejdziemy w sierpniu. I niestety póki co nie mam informacji od Timof Comics. Myślę, że coś się pojawi, ale pewnie będzie to znowu w okolicach końca lipca, czyli dwudziesty dziewiąty, może dwudziesty ósmy lipca, trudno powiedzieć. Myślę, że gdzieś tam w nadchodzącym tygodniu Timof zapowie, co wyda w lipcu, jeśli coś wyda, bo może tak jak Kultura Gniewu robią wakacje i nie będzie nic. E, oczywiście, tak jak zawsze, jest to moja jakaś subiektywna lista e, premier i e, zapowiedzi na ten miesiąc. E, jeśli wy wybieracie coś innego, jeśli interesują was inne tytuły, możecie napisać o tym w komentarzu. Ode mnie to tyle. Zapraszam do innych moich filmów. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia mniej więcej za miesiąc. Cześć.